Na podcast zaprasza sklep DlaAmazonekPL oferujący bieliznę, peruki, protezy piersi i inne potrzebne produkty dla kobiet po mastektomii. Ten podcast służy wyłącznie do celów informacyjnych i nie powinien zastępować profesjonalnej porady medycznej. Administrator podcastu nie odpowiada za sposób wykorzystania dostępnych tu informacji. Torbiele w piersiach. Jakie dają objawy i jak je leczyć? Torbielami, inaczej cystami, nazywa się zmiany ogniskowe, do jakich może dochodzić w różnych narządach ciała. Występują one również w piersiach, gdzie mogą występować zarówno pojedynczo, jak i w grupach składających się z większej liczby zmian. Występujące w piersi torbiele są łagodnymi zmianami, do których dochodzi na skutek rozrastania się tkanki włóknistej. Powstają one podczas zamknięcia przewodu mlecznego, co prowadzi do powstania zmiany wypełnionej płynem albo galaretowatą substancją. To powoduje, że są one również wyczuwalne w dotyku, zwykle ruchome, lekko twarde i gładkie, ale niektóre mogą być też twardsze, zbite i nie przesuwać się w tkankach. Nie do końca wiadomo, w jaki sposób dochodzi do tworzenia się torbieli w piersiach. Najczęściej za przyczynę uznaje się w tym przypadku zmiany w gospodarce hormonalnej. Mają sprzyjać im zmiany zarówno w poziomie hormonów płciowych, jak i innych hormonów, insuliny, hormonów tarczycowych. Tworzeniu torbieli w piersiach może sprzyjać również zażywanie antykoncepcji hormonalnej oraz stosowanie hormonalnej terapii zastępczej. W większym stopniu na ich powstawanie narażone są również kobiety stosujące używki. Czy torbiele w piersiach są niebezpieczne? Wiele kobiet obawia się torbieli występujących w piersiach, lecz warto wskazać, że najczęściej zmiany te mają łagodny charakter i nie powodują one wysokiego pojawienia się ryzyka nowotworu. Dla pewności zawsze jednak warto je badać, aby wykluczyć poważniejsze dolegliwości. Najczęściej są one diagnozowane palpacyjnie, czyli za pomocą dotyku podczas samobadania piersi czy przez lekarza. Można wyczuć je wtedy pod palcami w piersiach. Wiele kobiet zadaje też pytanie, czy torbiele w piersiach bolą. Zazwyczaj nie dają one żadnych dolegliwości bólowych. Zdarza się jednak, że przed miesiączką na skutek wahań w poziomach hormonów mogą one wywołać dyskomfort. Wtedy również są większe, natomiast po miesiączce mogą się zmniejszyć i są już słabiej wyczuwalne. Jak diagnozuje się torbiele w piersiach? Diagnostyka torbieli w piersiach polega przede wszystkim badaniu USG, które można wykonać w gabinecie ginekologicznym. USG piersi pozwala wtedy na ocenę liczby, wielkości i rodzaju zmian. Gdy pojawiają się wskazania, ginekolog może zalecić dalszą, rozszerzoną diagnostykę.
Polega ona głównie na wykonaniu biopsji oraz na pobraniu płynu z torbieli. Po ich przebadaniu można określić rodzaj zmiany. Dodatkowo ginekolog może również zalecić przeprowadzenie badań hormonalnych z krwi, aby ocenić ich poziomy. Torbiel w piersi jak leczyć? Leczenie torbieli w piersiach wykonuje się wtedy, gdy badania dały nieprawidłowe wyniki, torbiele są duże i bolesne. Przeprowadza się wówczas zabieg operacyjny, który polega na usunięciu zmiany, albo odciąga się znajdujący się w niej płyn. Również istnieje możliwość leczenia torbieli w piersiach za pomocą terapii hormonalnej, gdy poziomy hormonów są nieprawidłowe i powodują tworzenie się torbieli. Gdy torbiele są łagodne, zaleca się najczęściej ich obserwację oraz regularne prowadzenie badań USG piersi, które mają na celu ich ocenę. W kwestii jak torbiele w piersiach a ciąża nie są one przeciwwskazaniem do zajścia w ciążę. Warto jednak wcześniej udać się do lekarza, który będzie mógł dokładnie je zbadać oraz zalecić dalsze postępowanie. Dziękujemy za wysłuchanie naszego podcastu. Jeśli spodobał Ci się nasz podcast, zapraszamy do jego komentowania, lajkowania i udostępniania.